Witam, witam. To, że mamy Marlowię, no to sobie przetestuję, powiedzmy, postać, którą mam akurat no, z tego eventu. Weźmy sobie na łatwym. Cyk, drużyna wiadomo, nie taka mocna, bo to jest łatwe. Przetestujemy sobie ogólnie postacie. Na pewno Valeria. Co my jeszcze mamy? Nie znam. No, Nadachę, Aquelę, Orfaniusa i być... O, i żabkę, dokładnie tak. Tylko tak. Żabce damy ta. To ok, ok. Le, szybciejsze, nie, Arfaius. No i jak ona wygląda? Na tym evencie dostaje dwadzieścia pięć procent, bo to jest właśnie rodzina, dwadzieścia procent czego dostaje? No ataku, obrony i życia. Jej mana bardzo szybka, więc uwielbiam jej wżery. Klasa mnich, czyli może się oprzeć, nie przyjąć. No i jeszcze ma tutaj coś, co weszło chyba w tym roku albo w tamtym. W tamtym roku na Marlovii nie widziałem. Aha, że podkrada po prostu buffy komuś. No to dobra, jedziemy. Talent na razie na jeden, no bo mam i lepszych kleryków. Itemy to niepotrzebne, no i wjeżdżamy. Nagrywam. Tak jest, dobra. No i niebieskie. Bardzo szybka mana. Zobaczymy, po ile się załaduje z, z obronnymi. A co to jest? Aha, dobra. Z obronnymi oddziałami. Czyli tak jakby na sucho ją ładować. Dobra, trzy klocki, trzy. To już jest <laughs> prawie naładowana. No to dobra. Patrzę, nie, no w następnej rundzie, dobra, już ją mamy naładowaną. Yy, tu dobra, no to sprawdźmy, na dachę to każdy chyba zna, no to ona ściągnie to coś, pyk. Robimy na wżera. Weżremy się tu, a żabką poprawimy. Ty, ej, wszystkich, wszystkich zeżarła, ty, no jest przemega, nie? Dobra, no i chyba teściowa ukończy, tak, teściowa zjechała, no i bardzo ładnie. Dobra ta Valeria, wszystkich zeżarła, ty, a ona atakuje przecież jeden cel, no to pasywka niezła. Jeszcze raz zobaczmy ją. Co to by poszło? A, i widzisz, siedemdziesiąt procent wszystkim, no, zawodników, nieźle, nieźle wjechała, no, podoba mi się. To dziękuję, to tyle.